Witamy Państwa z Red Bull Arena. Czas na wspólny wieczór przy piłce nożnej. Niedługo dowiemy się, czy któryś sztab przygotował na to spotkanie coś specjalnego. Przyjemność komentowania tego meczu będą mieli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Oczekujemy dziś dużych emocji i fajerwerków. W tak ważnym meczu spodziewamy się, że emocje sięgną zenitu.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Ramirez. Niezła próba górnego podania. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Popatrzmy, w jakim składzie zaczynają ten mecz goście. W bramce wystąpi Iker Casillas. W linii obrony Marquez wystąpi razem z Inigo Martinezem. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. Sesko. I strata piłki. O, może być groźna akcja. Może im dać prowadzenie. Gol! Lewandowski! Przepięknie się złożył do tego woleja. Brawo, Robert!
No, rzadko mamy okazję oglądać taki popis umiejętności. O takiej bramce nożycami marzy chyba każdy.
Prowadzą zatem 1-0.
Para que no se diga, con el 9, Lewandowski.
Yamal. W tym przewinieniu nie było wielkiego zainteresowania piłką. To może być kartka. Teraz centra do Lewandowskiego. Zbyt krótkie jest to wybicie. Ta akcja kończy się niczym. Yaya Touré.
Zaczarował teraz. Doskonały zwód. Dośrodkowuje w pole karne. Ma komu zagrać. Tym razem nic z tego. Touré. Russo. Piłka do Touré. Odbiór czysty. Nie ma faulu.
No os olvidéis de aprovecharos de nuestra promoción de 2x1 en perritos calientes. Sí, sí, 2x1 en perritos calientes.
Leticie. Sesko. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Chce to wykorzystać. Russo przyjmuje. Okazja! Nie zepsuć tego! Wyborna okazja! Ale trzeba jeszcze strzelić w sytuacji sam na sam.
Nie był to zły pomysł, tyle że zabrakło tu precyzji przy samym uderzeniu.
O, wyjątkowo nierozsądne zachowanie. On już przecież ma na koncie żółtą kartkę, a właściwie teraz należy mu się druga. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Rozumiem zamiar, była okazja podwyższyć prowadzenie, ale tym razem niecelnie.
Dobrze, że próbują. Spodziewam się kolejnych takich ataków, aż coś wpadnie.
Dybala. Touré. Nie udało im się utrzymać przy piłce. Gavi. Sędzia pozwala kontynuować tę akcję. Wciąż Dybala. Czy zdecyduje się na samotny rajd? Nieodpowiedzialnie teraz. Bardzo groźna strata piłki. Łatwo to broni teraz. Oj, prosta strata. Gavi przy piłce. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Lewandowski ma teraz piłkę. Robert Lewandowski, gol naszego super snajpera. Jak ten zawodnik jest w formie, to zatrzymanie go graniczy z cudem.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
No to mamy 2-0.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
Dybala.
Con el 9, Lewandowski.
Vanegas. Dybala. Tak się powinno stopować ataki rywala. W tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Russo przyjmuje. Uderza na bramkę. Marquez kończy tę akcję blokiem. Piłka w polu karnym po kornerze Dybali. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Gavi przy piłce. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Proszę Państwa, kolejny gol! A więc teraz prowadzą trzema bramkami. No cóż, drużyna przeciwna jest już chyba bez szans.
Ależ to była bomba. W ten strzał z pewnością włożono tyle siły, ile tylko się da. Piłka prawie przedziurawiła siatkę.
I mamy obecnie 3-0. Ramirez. Oj, świetne, prostopadłe zagranie. I ten atak bez efektów, choć gdyby nieskuteczny odbiór, byłoby gorąco. Ramirez. Jest komu podać. I teraz próbuje szczęście. Alex Balde. Yamal. Paulo Dybala. Podanie do Touré. Aj, piękna to była parada! A więc jest przerwa w grze. Będziemy mieli zmianę.
Szybkie wykonanie, mamy krótkie rozegranie. O, i to był książkowy odbiór piłki. I teraz za obronę ta piłka. Optymistycznie podszedł do tego strzału. Ach, przyłożył teraz z dystansu. Niewiele brakowało.
Tak, Tomku, bardzo dobre uderzenie. Miał sporo miejsca, spróbował szczęścia i prawie mu się udało.
Lewandowski ma teraz piłkę. Przed szansą Lamine Yamal. I piłka odbita na aut. Ramirez. Yaya Touré. Niepotrzebna strata piłki. Ferran Torres. Próbuje teraz szczęścia. Kosmos! Co tu się dzieje? Znowu gol! A zatem 4 bramki przewagi.
Aj, naprawdę sporo szczęścia przy tym trafieniu. Ta piłka mogła przecież odbić się od poprzeczki i nie wpaść. Tymczasem jednak wpadła i jest gol.
Mamy już zatem 4-0.
Gol del equipo visitante. Para que no se diga, con el 20, Ferran Torres.
Sesko. Hoffman. Mane. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Ma teraz szansę Gavi. Ramirez. Tracą piłkę. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Uderza na bramkę. Nieźle było to przymierzone, ale jednak odrobinę niecelnie.
Naprawdę niewiele zabrakło. Minimalnie źle ułożona stopa.
Yaya Touré. Le sustituirá con el 14, Fabinho.
No to już chyba przyjezdnym nic nie może zaszkodzić. Wyraźnie dominują. Poprosimy cię, Jacku, o parę słów na temat ich gry.
Co tu dużo mówić, oglądamy w ich wykonaniu fantastyczny mecz i aż szkoda, że on się już kończy, bo taki koncert piłkarskiego
Ależ to zatrzymał! Wspaniała parada! Dybala z rogu w pole karne. Bez wysiłku poradził sobie z tym strzałem. Przed nami ostatnie 2 minuty regulaminowego czasu. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Groźny ten wślizg, zupełnie nie w piłkę. Możemy tu zobaczyć czerwoną kartkę zaraz. No tak, to teraz mamy jeszcze do tego czerwień. Teraz to już naprawdę nie ma czego zbierać, Jacku.
to chyba najlepsze podsumowanie dzisiejszego występu tej drużyny. Zupełnie jakby nie dotarła dziś na stadion. Cóż, jedna wielka katastrofa.
Teraz strzał! I kończy nam się ten mecz. Po reakcji trybun widać, że nie do końca tak, jakby sobie tego życzyli kibice. Nie wiem, czy bardziej dają teraz upust swojej złości z powodu wyniku, czy z powodu czerwonej kartki.
Pewnie uważają, że gdyby nie decyzja o czerwonym kartoniku, ich ekipa by tu wygrała. Cóż, może i tak, ale wyjaśnijmy sobie jedno. W takiej sytuacji sędzia musi, podkreślam, musi sięgnąć po najwyższy wymiar kary.